Mateusz Lorc, L K S Lesznianka Leszna Górna. Witaj, Mateusz.
Cześć Sławku, witam wszystkich.
Przed chwilą skończył się mecz pierwszej kolejki rozgrywek pierwszej ligi B S T S Bielsko-Biała kontra K T S Gliwice. Jak Twoje wrażenia po tym, co zobaczyłeś?
Tak, świetny mecz, bardzo ciekawa obsada. Fajnie, fajnie tutaj było dzisiaj być, fajnie było to wszystko zobaczyć. Emocje, emocje na pewno sięgały, powiedzmy, zenitu. Myślę, że wszystko na plus. Opłacało się na pewno tutaj być.
Wynik do samego końca był nieprzewidywalny. Bielsko walczyło o wygraną, ale Gliwice też chciały coś uszknąć, im się udało. Z Twojej perspektywy na takie mecze warto przychodzić?
Tak, jak najbardziej. Na te mecze bardzo warto przychodzić. Bardzo ciekawe i bardzo przewrotne. Zwroty akcji były tak ogromne, że naprawdę do końca nie wiedzieliśmy przecież sami, co tutaj się tak na, co się tu tak naprawdę na dobrą sprawę dzieje i stanie.
Byliśmy świadkami prawie niespodzianki. Jarosław Tomicki prawie przegrał mecz. Niesamowita walka trzy do dwóch. Bielsko pokaże ciekawego zawodnika. Co do, co o tym sądzisz?
Tak, to był chyba najciekawszy mecz z dzisiejszego spotkania. Obserwowaliśmy go bacznie. Nawet kilka zdań zamieniliśmy z Jarkiem na korytarzu. Bardzo dużo, bardzo dużo takich nieczystych zagrań było, typu kant, świnia. Hmm. Co tutaj o tym można powiedzieć? No, na pewno, na pewno to było najciekawsze tutaj spotkanie.
Dobrze, Mateusz. Przejdźmy jednak też do spraw bliżej lokalnych, bliżej serca Twojemu klubowi, L K S Lesznianka Leszna Górna. Przed nami nowy sezon, ale wróćmy na chwilę do starego. Jak go oceniasz? Miałeś w klubie, mieliście założenia jakieś do, do osiągnięcia celów. Okazało się, że wyszło lepiej niż dobrze.
Tak. Zawsze na początku sezonu z całą drużyną i z całym klubem zakładamy sobie jakieś cele. Te cele były w tym roku mocno wygórowane, w zeszłym roku. Znaczy w tym roku, a w zeszłym sezonie. Mocno wygórowane, ale udało się to wszystko spełnić. Mamy drugą ligę, mamy awans do trzeciej ligi. Cóż chcieć więcej?
I pytanie, co chce więcej klub?
Hmm. Klub chce, klub chce, żeby było, żeby było dobrze. Jest dobrze, ale może być zawsze jeszcze lepiej, prawda? Więc w tym roku na pewno chcemy, chcemy, żeby druga liga, druga liga nie była na samym końcu. Jest to dla nas ogromne wyróżnienie, że możemy zagrać w drugiej lidze. Na pewno chcemy się tam z jakiejś perspektywy pokazać. Chcemy na pewno być gdzieś w połowie tabeli w trzeciej lidze. Będzie całkowicie inny skład. Zobaczcie, dużo niespodzianek na pewno. Jeśli chodzi o kręgówkę, planujemy tak jak to w zeszłym sezonie. Planujemy być na samym początku.
Powiedz mi tak prywatnie, co się Ty nauczyłeś albo co zespół się nauczył, zespoły nauczyły z przygody z poprzedniego sezonu? Czy jest coś takiego?
Każdy sezon jest inny. Ten sezon był wyjątkowy, był bardzo zawirowany i zawrotny.
Myślę, że nauczyło, nauczyło mnie to, że warto grać o każdą piłkę. Każdy set tak naprawdę się liczy, co potwierdziło nam się na końcu rozgrywek w lidze okręgowej.
Dobrze, mamy teraz wrzesień dwa tysiące dziewiętnasty. Prywatnie, jakie perspektywy przed Tobą? Nie mówimy może, o, nie zakładamy jakichś wyników, ale co się będzie działo? Tak jak, jak miałbyś luźno powiedzieć.
Hmm. Mogę Wam na pewno obiecać, że będzie ciekawie. Będzie to sezon nowych troszkę twarzy, innych zespołów, a nie chcę tak uchylać do końca tej tajemnicy. Przychodźcie na mecze, oglądajcie nas, będziecie widzieli wszystko.
Ostatnie pytanie. Mamy brązowy medal drużynowej Mistrzostw Europy naszych pań. To chyba wielka nobilitacja. Indywidualnie z poprzedniej imprezy Li Qian, złoto, teraz brąz. Mamy zawodniczkę mocnego europejskiego formatu.
Tak, e, pokazują nam tutaj dziewczyny, że warto grać, warto walczyć i każdy może być mistrzem i mistrzynią. Bardzo to mobilizuje.
Krótko mówiąc, jak to macie w klubie, trzeba grać.
Trzeba grać i te, tego hasła się trzymajmy do końca.
Pozdrawiamy kogoś?
Pozdrawiamy wszystkich widzów, całą drużynę L K S Leszniankę i wszystkich zawodników i kibiców na dzisiejszym meczu.
Dzięki serdeczne.
Dzięki. Hej.